Elo! Z tej strony Hałchałcia. Miło mi was widzieć. Wiecie, to jest moje drugie. Kto mój chłopakiem? Ona jest jakaś dziwna. Dobra. Dziś testujemy ten nowy update w Brookhaven. No, nie wiem, czy o nim wiecie, ale raczej tak. A kto dotrwał do tego momentu, to klika łapeczkę w górę. Ja sobie będę sprawdzać, kto jest obecny, tak? Okej. No to czekamy. Coś mi się to tutaj zblokowało. W ogóle, jeśli będziecie chcieli takiego skina na przyszłą zimę, to wystarczy po prostu we włosach tu i tu wpisać Christmas. Na pewno sobie znajdziecie, widzowie. Dobra. To jest jakiś poniszczony dom, który no, wygląda trochę jak po pożarze. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja tak. Ogólnie jak oglądałam odcinek Patty, to ona mówiła, że ten nowy update ma wiele sekretów, ale ja nie jestem tego do końca pewna. A, tak muszę wam powiedzieć, że no bo niedługo pojawi się short z moją BFFF, Best Friend Forever. Ale przekonacie się dopiero za kilka dni, jaki ona ma głos i jak się nazywa. Dobra? Bo nie chcę zdradzać póki co. A to wygląda w ogóle jak jakieś strzelanki. Nie wiem, czy wy to widzicie. Okej. W ogóle to jest nierówne, te drugie. To tutaj. Gdzie ja wchodzę? Ja już chyba całkiem powariowałam, widzowie. No co jest? Chyba faktycznie powariowałam. Teraz to. Dobra, czekamy. Ogólnie ja trochę wcześniej testowałam ten update, ale wtedy nie nagrywałam i nie korzystałam z telefonu, tylko z tabletu. Okej. Co tu jest? Nasze zdjęcie. I co to jest? Trzeba to... Nie, nie da się. Dobra.
Ogólnie ja nie widzę tu póki co żadnych sekretów, ale możemy sprawdzić, bo w niektórych budynkach są jakieś ukryte przyciski. To może tu też takie coś właśnie będzie. Nie wiem jak wy, ale ja wolę grać na tablecie. Jest większy ekran. Na telefonie teraz rzadziej gram, ale to tam nagrywam te najnowsze shortsy. A jak chcecie, to możecie mnie dodać do znajomych. Nazywam się Hałhałcia. O, pokażę wam, jak wyglądam. Tak, to jestem ja, Hałhałcia 2. Zapamiętacie? Super. Dobra. Okej. Ktoś tu pukał? Ej, ogólnie ja myślę, że ten dom jest jakiś nawiedzony. Ale dobra, testujemy następną wersję. To już było to, teraz czas na to. I czemu on skopiował wcześniej? Dobra, trudno. Ogólnie to w tym domu też chyba byłam. Tak, byłam. Ale dla mnie nawet tamten był lepszy. Ten jest jakiś taki zardzewiały, patrzcie. O, tam ktoś chyba mnie skopiował, jak widzicie, widzowie. No trudno. Dobra. Ej, gdzie mi tu? Widzieliście go? Wynocha! Wybombiaj! Ej, napiszemy do niego. Wy... Bo... M... B... Ja. Co ja napisałam? Wy... Bo... Ja. Wybombiaj. <laughs> Dobra. Ale tu jeszcze nie widzę żadnych sekretów może. Ej, wybombiaj mi stąd! Dobra, dosyć tego ban. Kurza mnie to. Teraz te. Tu są jakieś samochody. Uhuhu. I tego samochodu wcześniej nie widziałam. Ukryty jest. Ej, dajcie znaka w komentarzu, czy wy widzieliście już te auto. Dobra.
Tu są jakieś... Ej, może tu będą jakieś podziemie? Trzeba to sprawdzić. Patty tak mówiła, ale coś to jest tylko w VIP-ie, a ja nie mam tu tego VIP-a. Ja na drugim telefonie mam. Mama może mi kupi Robux, ale to na tablecie. Ale dobra, nie rozmawiajmy teraz o tym. Dobra, tu na razie nie widzę żadnych sekretów, więc idziemy dalej. Teraz tak. Nie! Ej, nie! Ja tu muszę wejść śpiworem chyba. Dobra, biorę śpiwór. No co jest? Widzowie, nie chcę się postawić. O! No kurczę. Kurde. No co jest? Nie, no prawie. O, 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 o. Dobra. Co to jest? Jakieś guziki? Nie, to tylko dziury. Chyba już <laughs> powariowałam całkiem. Okej. Szczerze, ogólnie to tu też nie widzę żadnych sekretów. Czekajcie, przyspieszę sobie postać. Myślałam, że to sobie włączyłam. I co tam się dzieje? Dobra, wychodzę. Wychodzę stąd. Czemu on ma dosłownie te same co ja? Co? To można było otworzyć, ja nie zauważyłam. Ja ślepa jestem. Tak, no to można to otworzyć, a ja ślepa jestem. I co to za dźwięki dziwne? Dobra. No nie, no tego już nie przetestuję. A co jeśli to tam był ten sekret? Dobra, trudno. Pożyjemy sobie jak normalni ludzie. Będziemy rabować domy. Tak, to jest świetny pomysł. Czekajcie, tak sobie to zapiszę. I muszę się przebrać w ogóle, jakbym to nie była ja, ale idę do kryjówki. Tej, co tutaj jest. Na szczęście nie muszę iść daleko, żeby nikt nie wiedział, że to ja. Dobra, i będziemy rabować domy. Tylko nie tamtego gościa. Dobra, ja swój dom usuwam.
A teraz to jest moje mieszkanie, voila. Dobra. To ja wezmę sobie jakieś czarne włosy. Obojętnie jakie, mogą być nawet takie. Dobra. I teraz, żeby faktycznie nikt mnie nie poznał, muszę wziąć tą animację. Dobra. Nie no, gdzie ja wchodzę? Nie to! To. Dobra. Nie, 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 to co ja klikam? Dobra, to. Jeszcze maska. Nie wiem po co, ale dobra. Niech będzie. Maska. Dobra. I idziemy. Tu nie, bo to nie umiem. Okej. Zakradamy się. Mam nadzieję, że właścicielki tego domu tam nie było. Cicho! Bomba. Drabina i śpiwór. Dobra, tak? Wszystko mam. Ale najpierw muszę obczaić, czy ona jest w ogóle na dole. Nie, jeszcze nie mogę. To schowaj. Dobra. Chyba nie ma. A co jeśli ona patrzy na kamerach? Zmieniłam zdanie. Zmieniam się w kaktusa. Szybko, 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 szybko. Dobra, tu mnie nikt nie będzie widział. Zamienimy się w kaktusiątko. A tak. Obojętnie jakie. Nupcio. Dobra. Zmniejszamy się na maksa. Na maksimum, dobra. Zielony. I teraz kaktus. Kaktus. Gdzieś go już widziałam. O, jest kaktus. O nie. No, zakładaj się, dobra.
Jest. Dobra. Kaktus jest gotowy. Wiem, że trochę kopiuję Czarlunę, ale nie mam wyboru. Ręce w górę i idziemy. I to jest problem, ja bym tu przeskoczyła, ale nie mogę. <laughs> Ja nie mogę. Cholera. Dobra. Ej, co jest grane? Aha. Ej, a co jeśli tam jest właścicielka? Dobra, trudno. O, jest. Jest, jest, jest. Dobrze się postawił. Okej. Kaktusik już złożył wizytę. Dobra. O kur... Dobra, pierwsza bomba, żeby zwabić ją na dół. Chyba jej nie ma w domu. Dobra, to na luzie. Jezu! O kurczę! Ona tu jest! <laughs> Co to była za akcja? Nie zauważyła mnie? Ona chyba zemdlała. Zemdlała przed komputerem, przed laptopem, przed telefonem, przed czymkolwiek. Albo gdzieś poszła. Co ja? Tak nie można. Kaktus zaraz wam bombę zrobi. <laughs> Dobra. Wiem, że za dużo dzisiaj ciekawych emocji nie było, ale dokończymy tą... Czekajcie, jeszcze skryję. Tą serię jutro, dobra? Pa, pa!